Hej, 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 w dzisiejszym odcinku to ja, Antek. Dzisiaj będziemy sobie otwierać takie karty Dragon Balla. Otwieramy, zobaczmy, co tu będzie. Ja oczywiście jestem fanem Dragon Balla. Już widzę jakiegoś... O! Jakieś tu karty, Broly jest nawet, Super Saiyan Goku, Chi-Chi, Gohan. Tutaj wszyscy są. Otwieram oczywiście kolejną paczkę Dragon Ball Super Z albo po prostu Dragon Ball Super. O, Krillin, znowu to. Uuu, Majin Vegeta Fusion H, Gogeta. Tutaj mamy, co tu będzie kolejnego? A, to i to nawet nie znam. O, Wirus, zaś nie, Gohan. O! To jest chyba Kaioken na Super Saiyan Goku. Tu mamy Vegetę w Super Saiyanie. Otwieramy kolejną paczkę. I tu jest Broly taki z niebieskimi włosami. <gasps> Jest hit. To jest bardzo ważne.
Pokaż do kamery.
Jest też Goten. Jest również Frieza. O dziwo. Jest też Goku, który walczył z
Hej, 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 tu Mariusz, ja otworzę ostatnią paczkę w tym odcinku.
Nie! <laughs> Nie ma tak. Ja otwieram wszystko. Będzie Super Saiyan 3. Uwaga, uwaga. Super Saiyan 3 Goku. To jest najlepsza paczka. Ty, tu jest normalnie połączenie kolczykami tego, jak on się nazywa, Black Goku i Zamasu. Tu jest Majin Buu, taki. Tu jest taka kopia Frizy jakby. Ona była na turnieju. I tutaj jest klasyczna Friza, która walczyła z Goku. No i na tym się skończył mój odcinek. Ogólnie wszystkie karty kosztowały 30 zł. I moim zdaniem się opłacało, bo to było moje pierwsze otwieranie. Więc dziękuję i do widzenia!